Jak na początku każdej naszej modlitwy, postaraj się zająć teraz taką pozycję, która wyrazi Twoją gotowość na spotkanie z Bogiem. Jeśli to jest możliwe, połóż teraz Twoje stopy płasko na ziemi, delikatnie wyprostuj Twoje plecy i przez chwilę zwróć całą Twoją uwagę na to, co czujesz w Twoim ciele. Postaraj się pamiętać, że Twoim zadaniem nie jest uniknięcie jakichś odczuć czy ich zminimalizowanie. Ból, napięcie lub inne nieprzyjemne odczucia nie przeszkadzają w procesie medytacji. Są częścią Ciebie. Cały teraz stajesz przed Bogiem razem z tymi doznaniami. Postaraj się je wszystkie zauważyć. Weź teraz jeden głęboki wdech, wydech i przez chwilę niech cała Twoja uwaga będzie związana z rytmem pracy Twojego oddechu. Jeśli to jest możliwe, postaraj się oddychać przez nos.
Wdech i wydech to tchnienie Boga w tobie, Jego żywa obecność. Zostań przez chwilę z tą myślą, że właśnie jesteś w Jego obecności. Tu i teraz. Wyobraź sobie teraz osobę, która jest dla ciebie życzliwa, która zawsze pomagała ci w sytuacji, kiedy potrzebowałeś. Możesz także wyobrazić sobie taką osobę lub jak ty byś postąpił, gdyby ktoś z potrzebą przyszedł do ciebie.
Przypomnij sobie swoją pewność pomocy tej osoby. Kiedy prosiłaś, prosiłeś o pomoc, zwracałeś się do niej z potrzebą. Wyobraź sobie teraz, że stoisz przed Bogiem. Masz podobną postawę pewności. Postaraj się teraz Jemu wyrazić to, czego potrzebujesz na ten dzień, na ten okres w twoim życiu. Tylko opowiedz. Niczego nie żądaj, nie dyskutuj. Wróć jeszcze raz do tego przekonania o pewności, odczucia, myśli. Wejdź w ten stan.
Pozostań teraz w rozmowie z Bogiem albo zwyczajnie w Jego obecności. Kiedy będziesz gotów, zakończ tę modlitwę. Do usłyszenia na sortowniku myśli.